Co jest udarka?
Gosia.
Nie słyszeliście o Darku z Hiszpanii?
Impreza.
Zaraz to przyjdzie ktoś.
Najpierw w Paryżu spał z szefową mafii sprowadzącej kokę. Potem spał z 52-letnią producentką.
Ania, przepraszam.
Potem został modelem rozbierającym się na ekskluzywnych imprezach.
Przepraszam, przepraszam.
A teraz wszystkie Hiszpanki do niego wzdychają.
Ale skąd on się kurwa wziął?
Z Polski.
To chuj z Polski.
To?
Ania, nie zwracaj tak szybko, bo...
Też ostatnio czytałam, że
Też smarkam, tak kurde, też!
On też smarka.
na swoją wielkość są.
Poloczy? Na 19?
Okej.
Nie liczy się długość. Nie, nie liczy się wielkość, liczy się długość.
To, co Shakira wyprawia z biodrami, zaprzecza prawu grawitacji.
Jak to kurwa było? Jak mi gość na wychowaniu mówił? Mówił mi tak, że nie liczy się długość.
O nie. Liczy się technika.
Technika jest najważniejsza.
A ty o tym jeszcze nie wiesz? Dziewicą jesteś?
Liczy się długość, nie liczy się grubość, liczy się technika. Zapamiętajcie to.
Koniec filmiku jest zajebisty.